Siemanko, ja jestem VanKs i dzisiaj jest ze mną...
Kręci Stalker.
<laughs> Dobra.
Fire.
I nagramy serwer. Jaki to serwer?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, nagramy jakiś serwer I P chyba w opisie, albo zobaczymy. Dobra, to ja się ubiorę i idziemy po surowce.
Chodźcie, ja wezmę kilo.
A masz?
Tak.
To dobrze. Dobra, lecimy z tego spawna.
Według zapasach, według zapach jedzenia trzydzieści pięć. To ja już wychodzę.
I... Dobra. Taki ładny serwer, więc... Yy, więc zagrę.
Idziemy w tamtą stronę.
Dobra. Więc idziemy w tamtą stronę.
Stój. Dam ci parę jedzonka, bo mam trzydzieści pięć. Dobra, mam dwadzieścia dwa. Chodźmy.
To co, dzisiaj zagramy jeszcze w W R-a, czy nie?
Napiszę ci coś.
Dobra, spoko.
Dobra?
Dobra.
Czekaj na mnie.
To idziemy zdobyć drewno teraz.
Dobra, no to idziemy prosto, aż trafimy.
Sprint mi się wyłącza, jak zawsze.
Nie, tam jest pustynia. To w tamtą. Tylko mamy problem, bo mam jednego kilofa.
Dobra, ja se zrobię. Mam deski. Kurde, głupi sprint.
Jest, coś widzę. Widzisz mnie?
No widzę cię.
Gdzie?
Zaraz. Nie wiem. Gdzie ty jesteś?
Stój w miejscu.
Dobra, już. Chodź.
A, a, a potem pójdziemy.
Grać, grać w grę.
Y, nie. Y, kopać, y, kopać no cobblestone'a.
O kurde. Ała. Pięć serduszek, a.
Może znajdziemy wioskę.
Dobrze by było. Kurde!
Daj mi sikierę.
Nie mam.
Ale masz test.
Czekaj, ściszę te dźwięki z gry.
Spoko.
Dobra. Bez, bez dźwięków.
Moje. Ej, postaw so.
Jaki debil ze mnie, lol. Dobra. Mm.
Czekaj, ja idę po cobblestone. A ty tam se zrób.
No. Sikierę zrobię i kilof, tak? To da, idź po kobla.
No ja już kopię.
Jaki masz kilof?
Niezniszczalność trzy.
Diaksowy?
No.
Spoko.
Dobra, pół staka starczy, nie?
No. Pół staka już?
No. Dobra, pół staka. Ojej. Już idę.
Kurde.
Widzę kogoś.
Zabij.
Spoko.
Nie no, chodź, tu daj mi kobla.
Ile H P?
Mało.
Trzymaj. Ja se...
Dobra.
Um, um, um. Mama!
A jeszcze sikierkę.
Nie zrobisz.
Ja, ja, ech. Jaki nob. Dawaj, me, dawaj mojego craftinga.
Rób. Postawiłem go tu.
Dobra, chodź.
Jezu, muszę go niszczyć.
<laughs> Chodź, mam kilof. Idziemy do jakiejś jaskini?
Czekaj, jeszcze drewno. A! No dobra, chodź, dam ci.
O, chodź tu, węgiel mam.
Dobra, uważaj, zombie, szkielet. Dobra, ja ich rozumiem.
Zabij.
Już nie żyją. Postawiłem crafting twój. Trzymaj trochę z tych pochodni.
Daj.
Tu leżą trochę.
Dobra, już wiem.
Nie, już. Więcej ci nie dam. To mam czterdzieści cztery.
Czekaj, ja se... A ja mam pięćdziesiąt dwa.
No
Ech.
No ja kopiemy razem.
Nobie.
Zrób gildię.
Nie.
No weź.
Nie. Nie umiem.
Jezu. Resident Evil Soul.
Giń. Kurde, giń, szkielecie głupi.
Ojejcie, ja napisałem cyratę.
O, mam staka ten. Pochodni.
E, nie mogę. To się pisze F? Ty, a, szkielet.
Nie wiem. O, łuk chyba mam. Jest, łuk zdobyłem. Ha, ha, ha.
Gdzie jesteś? Dobra, stój. Czekaj, ja ci dam strzały.
Po co mi strzały? Mam strzały. Trzy.
<laughs> Nie mogę. A, szkielety. Misie.
Oj, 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 oj. Ale urwał.
Ty? Następny.
Jep.
Ep mi się kończy.
<laughs> Grzybki.
Nie.
Spoko.
To pułapka. Kurde. Fu. A, wyprzedziłem cię.
Ech, jakie ja mam lagi, żal.
<laughs> Cię.
<laughs> To ja idę tam. O, dwa misie. Chodźcie.
Bawi się. A znowu cię wściłem. Dobra, już się nie ściłem. Patrz, wyjście ewakuacyjne. O, patrz, klipuś. To, myślałem, że to było świata.
O, pajączek.
Patrz, światło!
Pajączek. <laughs>
Będzie skrzynka.
Gdzie ty łazisz? Jest tam coś?
Jest.
Co?
Jaksy.
Tak.
Aha. VanKs. Aha, uciekam.
<laughs> To ja idę tutaj.
O, to idź, ja idę w twoją stronę. No chodź.
Idę do jaskini.
Czekaj na mnie. Ty stoisz w miejscu?
Nie.
Nie.
Ruszam się.
Przecież się.
O lol.
Przecież tutaj byliśmy.
Tutaj?
A tu wejście ewakuacyjne. Hmm. O, patrz, szkielet. Gin.
Ja stawiam pochodnie. Zombie, o.
A dwa zombie. Ale ekipa.
O, nice. Żelazo, yeah.
A, już nie żyją. Ja idę oświecę. Daj mi trochę tych pochodni.
Chodź tu.
Mam misia.
Chodź tu.
Napisz y, kit start. Czekaj, a je. Dobra, nie ma.
Ja tu żelazo kopię tam.
Ja sobie zrobię.
A tu nie ma żadnych aren na tym ten? Na...
Jest, jesteśmy właśnie teraz poza P V P, geniuszu.
A.
Lol.
Chodź tu.